Jakiś tam porządku.
Mojej żony, Moniki, hello.
Życzenia.
No.
Życzenia, życzenia, życzenia.
W dniu święta Moniki.
Ale nie mi, to on się żeni.
Okej, dobra.
Nagrywaj.
Ja nagrywam już!
Mamy to, mamy to.
Kamera jest ważniejsza, no.
W dniu święta Moniki i Michała chcieliśmy życzyć wszystkiego najlepszego.
Moniko, mimo że jesteśmy...
Wiemy, że to są jedne z największych...
Czy możecie troszeczkę głowę tak, żeby Michał być coś...
Ale słuchaj, to jest tak, powiem ci,
Tak.
Polska jest w jednym z największych...
Moniko, jedno. Mimo że jesteśmy najebani, to my, ja, Ewa i on, Marcin, bardzo się kochamy.
Superman, Clark Kent, Superman, Clark Kent, Superman, Clark Kent, Superman.
Jesteśmy już parę lat po ślubie.
Jesteśmy 3 lata po ślubie i nam się udało i życzymy wam, żeby wam się też
3 rok!
Już co najmniej 2 lata po rozwodzie.
udało.
Michał już się nie śmieje.
Jesteśmy rok po ślubie.
Jesteśmy rok po ślubie i bardzo się kochamy.
Między rok a trzy, między rok a trzy.
Idźcie w nasze ślady.
Idźcie w nasze ślady, bo to jest zajebiste.
Powiem szczerze, nie? Tu jest rok kafe, a tu jest rok, no. Albo trzy nawet,
Rok KW i tu jest rok.
Mam obrączkę, jestem wiarygodny, Macierewicz
rok.
Wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
nic na mnie nie ma.
I Miller, który w Gdyni.
Ma na wszystkich tak naprawdę, więc tylko jeszcze o tym nie wiesz.
Oby wam się ułożyło.
Ja widziałem Dodę w Sopocie.
Dzięki.
Komorowski też.
Oni mają sprawę.
Nie, dobrze, dobra.
Dobra, mamy Sprite'a, to jest wszystko
Ewa.
Ale będziecie głosować
Sprite.
Ej, naprawdę, na wacie to tam było ciężko, bo ja tam nie mam innego wykładowcę.
na PiS. Do tego łyka Sprite'a głosujecie na PiS.
Słuchaj,
Słuchaj, to jest taki mózg.
Profesor Dobrociński.
na wacie jest ciężko, szczególnie w nowych technologiach
Z WAT-u.
Jaki wydział?
23%
Nie miałem.
Teraz powiem jedno.
Mechaniczno-elektryczny.
Nie, ja byłem elektronika.
Wiesz, jak wygląda jego praca?
Chodzimy?
Siedzi przed monitorem i
Ale ja mam pełną kieszeń.
Dobra, nieważne.
I patrzę na monitoring.
Ej, my tam idziemy, nie zostawimy was samych.
Czuwaj!